Borykasz się z problemami seksualnymi takimi jak zaburzenia erekcji, przedwczesny wytrysk, niskie libido lub poczucie, że twój penis jest za mały. Vigordic został zaprojektowany, aby rozwiązać te wyzwania, które wpływają na twoją męskość i poczucie własnej wartości. Te żelki wzmacniają impulsy nerwowe odpowiedzialne za produkcję tlenku azotu w organizmie, powodując szybki napływ krwi do ciał jamistych prącia i sprzyjając silniejszej, dłuższej erekcji. Doświadcz zauważalnej poprawy wielkości i obwodu penisa. Twój penis, wraz ze zrewitalizowanym libido i wytrzymałością seksualną, która przypomina Ci o tobie, gdy miałeś 19 lat. Odkryj na nowo radość z satysfakcjonującego życia seksualnego. Dla mężczyzny utrata potencji może być równoznaczna z upadkiem jego życia osobistego. W rzadkich przypadkach, gdy osiąga erekcję, może wytrysnąć w mniej niż 2 minuty. Niewiele wydarzeń jest bardziej zniechęcających dla mężczyzny niż niemożność zaspokojenia partnerki, co prowadzi do frustracji i nieszczęścia. Na szczęście Vigordic jest tutaj, aby pomóc odwrócić bieg wydarzeń. Suplement ten wzmacnia erekcję i przedłuża stosunki seksualne, zapewniając godziny pełnego i nieprzerwanego seksu. Doceniany przez seksuologów na całym świecie Vigordic jest chwalony za wysoką skuteczność i brak skutków ubocznych. Dzięki Vigordic będziesz gotowy na intymność zawsze i wszędzie, gdzie nadarzy się okazja. Jako produkt premium i ekskluzywny Vigordic nie jest dostępny w aptekach ani na platformach takich jak Amazon czy eBay. Można go kupić wyłącznie za pośrednictwem oficjalnej strony producenta, do której można uzyskać dostęp za pośrednictwem linku podanego w opisie tego filmu. Klikając w link, zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę, gdzie możesz podać swoje imię i nazwisko oraz numer telefonu. Po podaniu danych przedstawiciel skontaktuje się z Państwem w celu wybrania pakietu najlepiej odpowiadającego Państwa potrzebom i złożenia zamówienia. To wszystko, co musisz zrobić, aby od razu przetworzyć zamówienie. Jeśli nie odbierzesz połączenia, Twoje zamówienie nie zostanie zrealizowane, więc bądź czujny i odpowiadaj, gdy dzwoni telefon. Po złożeniu zamówienia możesz spać spokojnie, wiedząc, że Vigordic będzie w drodze do Ciebie już za kilka dni. Nie musisz się martwić o żadne ukryte opłaty ani koszty, ponieważ cena, którą widzisz na stronie internetowej, jest ceną, którą zapłacisz. A jeśli z jakiegokolwiek powodu nie jesteś w pełni zadowolony z produktu, Vigordic zapewnia 100% gwarancję satysfakcji, dzięki czemu możesz go zwrócić i otrzymać pełny zwrot pieniędzy. Jeśli jesteś nowy w zakupach online i masz obawy, możesz być pewien, że proces jest wyjątkowo bezpieczny i nie ma powodu do niepokoju. Należy pamiętać, że dostawa jest całkowicie dyskretna. Zamówienia są pakowane w szare pudełko bez oznaczeń i znaków identyfikacyjnych, dzięki czemu tylko Ty znasz zawartość. Nie wahaj się dłużej, zamów teraz i zacznij cieszyć się niezwykłymi zaletami Vigordic.